Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Ja nazywam się Patrycja Mazur i wspieram w odkrywaniu, edukacji oraz uwalnianiu wzorców z dzieciństwa, prowadząc program dwunastotygodniowy poświęcony obojgu rodziców, gdzie najpierw przez sześć tygodni pracujemy z matczyną raną lub ojcowską, z przekonaniami, wzorcami otrzymanymi w relacji z rodzicami w tych pierwszych latach, z tym bólem, z tymi przekonaniami, z tymi ranami, rolami, tą manifestacją nieudaną być może rodziców, po to, żeby później przejść do pracy z drugim rodziców, aby po tych dwunastu tygodniach rozpocząć życie w lekkości, bez ran, bez emocji, które odczuwaliśmy w relacji z rodzicami, bez przekonań, które od nich otrzymaliśmy, a co za tym idzie, bez wzorców, które powielaliśmy w naszym dorosłym życiu. Czym są wzorce? Wzorce z dzieciństwa to są doświadczenia, które powielamy, które wydarzają się w naszym życiu, ale tak naprawdę, które my bardziej lub mniej, częściej mniej świadomie kreujemy, po to, aby być w dobrze znanym scenariuszu naszego życia. I jeśli chcemy zmienić scenariusz naszego życia, to warto najpierw go poznać. Dlatego dzisiaj poznamy scenariusz życia wzorca niewystarczalności. O tym, czym jest ten wzorzec, dlaczego ten wzorzec nam umniejsza i jak odzyskać naszą moc, opowiem za chwilę. Dlatego usiądźcie wygodnie, napiszcie, czy z nami jesteście, czy mnie słychać, czy mnie widać. Napiszcie również wasze pytania na czacie, do których z chęcią się odniosę. Być może jakieś doświadczenia związane z tym wzorcem. A jeśli odtwarzasz to nagranie w późniejszym terminie, to również możesz napisać w komentarzu pod tym nagraniem swoje pytanie, na które z chęcią odpowiem w komentarzu. Dlatego zapraszam.
Wzorzec niewystarczalności, czym on jest? Wyobraź sobie świat, w którym każdy się spełnia. Wszyscy realizują swoje pragnienia, cele, marzenia. Świat jest szczęśliwą utopią. Nie ma wojen, nie ma ran. Wchodzimy w szczęśliwe związki. Rozwijamy się zawodowo w zgodzie z naszymi marzeniami, pragnieniami, celami. Dzieci, które rodzimy, również są czysto, czystą duszą, e, w czystej postaci. Przyjaźnie, które zawieramy. Już nie ma pojedynczych przyjaźni, ponieważ wszyscy się przyjaźnimy. Możemy wyjść na ulicę i przechodzień, na którego spojrzymy, on również jest naszym przyjacielem. Jak wiecie, z poziomu naszej duszy tak właśnie jest. Jest czysta boska istota, najczystsza postać, ale dostrzegamy do naszego umysłu, do naszego rozumowania, do naszych doświadczeń, percepcji, dostrzegamy te niedoskonałości. I tymi niedoskonałościami to jest właśnie niewystarczalność. My, rodząc się, mamy poczucie, że, że jesteśmy niewystarczalni, że moglibyśmy więcej, moglibyśmy inaczej, moglibyśmy lepiej. Nasi rodzice, rodzeństwo starsze, jeśli je mamy, lub młodsze. A cioci, ciocie, wujkowie, dziadkowie, sąsiedzi. Wiele innych osób mówi, ładne z ciebie jest dziecko, ale, ale leniwe. Mogłabyś się bardziej postarać, wierzę w ciebie, wiem, że naprawdę potrafisz więcej. Naprawdę mogłabyś chociaż raz się postarać. Albo nie dostrzegają naszego wysiłku, jaki, jaki wkładamy. Następnie idziemy do szkoły i słyszymy od nauczycieli: jesteś zdolny, ale leniwy. Mogłabyś więcej. No, dzisiaj masz taką e, dwa z minusem, ale wiem, że potrafisz pięć.
Słyszymy wiele innych doświadczeń. Koleżanka z ławki woli rozmawiać z inną koleżanką, bo mają więcej tematów, być może mają podobny system wychowawczy, być może mieszkają na podobnej w sąsiedniej ulicy. A my czujemy się odtrąceni, czujemy, że fakt, moglibyśmy więcej. Musimy się jeszcze bardziej postarać, aby zasłużyć. Przechodzimy przez wszystkie szkoły, obecnie przez dwie, a ja jeszcze chodziłam do e, gimnazjum, bo każdy, na zakończenie z każdej szkoły, co, je, co się wydarza na zakończenie każdej szkoły? Przechodzimy przez test. Test wiedzy, test kompetencji i otrzymujemy, maturę mamy na trzydzieści procent. Ale najlepiej, żebyśmy mieli na sto, prawda? Powinniśmy więcej. Powinniśmy się więcej uczyć, więcej rozumieć. Przecież to jest takie proste zadanie matematyczne. Dlaczego go nie rozwiązałam? Później przechodzimy, idziemy do szkoły, do szkoły, na studia lub do pracy. I również czujemy się podobnie. Na studiach czujemy, że czy ja na pewno wybrałam dobry kierunek studiów, czy jestem na pewno na dobrym miejscu, bo ten kierunek studiów wydawał mi się taki atrakcyjny, ale nic z tego nie rozumiem. Sam, jestem za mała tutaj. Muszę się bardziej postarać. Idziemy do, do pracy i od szefa również słyszymy, no, ten awans przeszedł ci koło nosa, bo jesteś zdolny, ale leniwy, powinno się bardziej przyłożyć. Mamy porównywanie na najlepszego pracownika, e, różne konkursy, testy, a my ciągle czujemy, że stać nas, nas więcej. Powinniśmy więcej. Powinniśmy to zrobić. Przecież to było takie proste. A dlaczego tego nie zrobiliśmy? Wchodzimy na social media i widzimy te piękne zdjęcia z wakacji. Przypominamy sobie nasze wakacje na Rodos, rodzinne ogródki działkowe.
I wiemy, że radość nie jest na Malediwach, nie jest w Tunezji, czy gdziekolwiek indziej. Nawet nie jest w takich majestatycznych, barwnych Bieszczadach. Moi znajomi mają fantastyczne życie, dlaczego ja takiego nie mam? I wchodzimy w związki zauroczeni, że w końcu otrzymamy uwagę, w końcu nas ktoś doceni, bo słyszymy, jesteś fantastyczna, jesteś najlepsza, jesteś jedną na milion. Ale po okresie zauroczenia słyszymy krytyki, uwagę i mamy poczucie, że muszę być w tym związku, bo, bo nie znajdę nikogo lepszego, bo nie zasługuję, bo nie ma nikogo lepszego od tego mojego partnera. Przecież ja sobie nie znajdę, nikt, nikt mnie nie będzie chciał. A jeśli jeszcze dodatkowo e, ma, jesteśmy, mam, jesteśmy mamami z dziećmi, przecież co to się wydarzy, kiedy będziemy samotnymi matkami? Jakby to się mogło odbyć? Przecież nikt mnie nie będzie chciał, bo, bo mam dziecko. I podobne legendy sobie wmawiamy na różne warianty w naszym życiu. A ciągle nam jest jedno. Jesteśmy niewystarczający. Powinniśmy więcej. Powinniśmy więcej czasu e, poświęcić na to. Przecież to było proste. Dlaczego tego nie zrobiliśmy? Dlaczego inni potrafią, a ja nie? Co ze mną jest nie tak? Kto z was to zna? Kogo z was poruszyła ta historia? I co możemy zrobić, aby się od niej uwolnić? Aby pozwolić sobie poczuć nie. Nie. Nie, ja już więcej nie będę sobie opowiadać tej historii. Nie, ja już nie będę więcej słyszeć o tym, że jestem zdolna, leniwa. Nie, ja już nie będę więcej dostosowywać się do innych. Dlaczego to robimy? Bo chcemy być warci. Bo chcemy przynależeć. Bo chcemy otrzymać w końcu tą miłość i uwagę, na którą czekamy dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt lat. A ty?
Jak długo czekać na Twoją miłość, na Twoją uwagę, na Twoje docenienie, na to, żebyś Ty usłyszała: wow, umiem, potrafię, jestem fantastyczna. Wiem, że jestem ważna dla osób, wokół których się otaczam. Wiem, że mogę te osoby poprosić o pomoc. Wiem, że mogę popełnić gafę, błąd przy tych osobach. One nie będą mi to wypominać przez kolejne dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć lat. A dlaczego wybieramy takie osoby, które, które będą wypominać w każdej kłótni? Patrz, widzisz, pamiętasz, jak ostatnio przesoliłaś e, ziemniaki, rosół? Dlaczego wybieramy takie osoby, które nam pokazują, tak, jesteś niewystarczająca, tak, nie zasługujesz, tak, jesteś niegodna. Dlaczego wybieramy takie osoby? Bo taki, takie osoby znamy. Taką grupę osób znamy, bo rodzice nie dali nam wystarczająco dużo uwagi, pochwał, docenienia. Nie dostrzegali naszego zaangażowania, a byli tylko skupieni na efektach. I osoby, które my poznajemy, działają na podobnych zasadach. Dlaczego tak jest? Ponieważ wierzę w to, że osoby są naszymi hologramami. Co to znaczy, że są naszymi hologramami? To znaczy, że my wybieramy takie osoby, które będą odzwierciedlać ten nasz nieświadomy umysł, te nasze nieświadome wzorce będą uzewnętrzniać je na powierzchnię tak długo, dopóki ich nie zauważymy. Będą, takie osoby będą nam towarzyszyć tak długo, jeśli my nie postanowimy ich zmienić. To nie chodzi o to, że okej, ja jednak zrywam z Basią, Zosią, Maurycem kontakt, bo oni mi pokazują, że jestem niewarta, że jestem niewartościowa, niewystarczalna. niewystarczalna. To chodzi o to, żebyś ty przestała sobie powtarzać swoją bajkę, swój mit, swoją legendę o tym, że, że możesz w każdym momencie więcej. Ponieważ możesz, być może możesz. Ale jeśli dzisiaj zrobiłaś tyle, dzisiaj to było twoje sto procent. I warto to w sobie docenić, warto to zauważyć.
A takie osoby, one są, radykalne wybaczenie nazywa to uzdrawiającym aniołem. Uzdrawiający anioł to osoba, która naciska nasze guziki, nasze rany, wbija nam igiełki, ale te igły są niczym akupunktura. Wbija je po to, żeby, tak jak właśnie te igły z akupunktury, żeby wyciągnąć ten ból, żeby uwolnić te troski, uwolnić te schematy, uwolnić tą wiarę o tym, że możesz więcej. Nie możesz, ponieważ jeśli dzisiaj mogłabyś więcej, to byś zrobiła. Dobrze jest, żebyś dążyła do tego, żebyś była żeby ciągle w rozwoju, ale codziennie robimy swoje sto procent. I jest to oparte o nasze warunki, o, nasz, o naszą fizyczność, o, o zdolność naszego ciała. Zdolność naszego ciała do, do ruchu, do przetwarzania, do wykonywania kolejnych zadań, do rozumowania. Zdolność do naszego umysłu do przyswajania wiedzy, do wyciągania wniosków, do kreacji i realizacji siebie. Zdolność, którą dopuszczamy do naszego serca, do tego, żeby usłyszeć to serce. Ale jeśli dzisiaj jesteś w podróży do usłyszenia tego serca, to jest to twoja podróż i jest to twoje dzisiaj sto procent. I fantastycznie, że jesteś na, na tej drodze. I dzisiaj to jest twoje sto procent. Ja bardzo lubię powtarzać, żebyśmy zaakceptowali siebie na poziomie, na świadomym, na obecnym poziomie, na którym jesteśmy, ponieważ gdybyśmy mogli przeskoczyć o pięć pięter wyżej, to byłoby fantastycznie. Ja też bym bardzo się cieszyła, gdy, gdybym miała oglądalność na dwieście albo dwa tysiące. A dlaczego nie dwa miliony osób? Ale to się wszystko robi systematycznie.
Ponieważ wyobraź sobie piętra budynku. A najlepiej wyobraź sobie dziesięciopiętrowy budynek. Będąc na parterze, chcesz być na dziesiątym piętrze, bo to jest najwyższe piętro. A być może nawet chciałabyś wejść na dach. Ale tak, jesteś niewystarczająca, bo nie umiesz latać. Ale nie, nie jesteś niewystarczająca, ponieważ jesteś w stanie zawołać windę albo dojść do schodów a, i przejść na kolejne poziomy. I to jest twoja moc. To jest twoja zdolność. To jest twoja zdolność do kreacji, do realizacji siebie. Nie, że spojrzysz w górę i wow, ale ten budynek jest wysoki. Dlaczego ja nie mogę na niego wejść? Bo każde piętro przechodzisz w swoim tempie. I nie ma co patrzeć, że hmm, oni zaczynali później ode mnie, a są wyżej. Znasz to pewnie, prawda? Okej, mają prawo być wyżej. Widocznie mm, mają w sobie jakieś cechy, które powodują, że mogą wchodzić szybciej. Im ty możesz zobaczyć, zainspirować się tymi cechami, tymi atrybutami i sprawdzić, czy ty masz w sobie te atrybuty, czy one są u ciebie, ale wcześniej ich nie dostrzegałeś lub nie wiedziałeś, że możesz ich użyć w taki sposób, więc wtedy jest to okej. Ale jeśli ty będziesz chciała robić jeden do jednego, bo oni to zrobili w taki i w taki sposób, to ja też to muszę zrobić. To jest właśnie dostosowywanie się, bycie kopią. I teraz zastanów się, czy chcesz być idealną kopią, perfekcyjną kopią świata, wyobrażeń twoich rodziców, wyobrażeń twojego szefa, twojego partnera, że chcesz być ta, w pełni taka, jaka według nich powinnaś być i ty to przyswoiłaś w swoim życiu jako również swoje, że, że faktycznie ja taka powinnam być, powinnam być bardziej e, lub mniej. Na przykład bardziej e, wyrozumiała, bardziej serdeczna, ale z mniej, bo na przykład powinnam mieć mniej kilogramów. Więc robię wszystko, aby być perfekcyjną kopią tych osób. Czy ja jestem sobą, znam swoją wartość, znam swoją godność i wiem, w jaki sposób działam, z jakiej intencji działam i wiem, Czy czasami warto dojść później, ale to nie znaczy przegranej, a bardzo często oznacza wygraną, ponieważ ja ponoszę konsekwencje, ale również korzyści z tempa mojego rozwoju. Dlatego jeśli jeszcze raz poczujesz, że, że jesteś niewystarczająca, że powinnaś więcej, powinnaś mniej, e, powinnaś, nie powinnaś, e, zaczniesz siebie bicować, że, e, że to powinno być dla ciebie proste, że inni potrafią, więc dlaczego ty nie potrafisz? Że skoro są takie wymogi, to znaczy, że jest to do zrealizowania, dlaczego ty tego nie potrafisz zrealizować? Że nie zasługujesz, nie będziesz zasługiwała, dopóki nie wejdziesz na to dziesiąte piętro twojego, em, twojego budynku. To się zatrzymaj, wykonaj e, pracę, załóż dziennik, w którym będziesz to codziennie siebie doceniać. Codziennie będziesz wpisywać trzy rzeczy, które dzisiaj zrobiłaś na sto procent. Ale nie na sto procent według opinii publicznej, ale na sto procent wobec ciebie. I pamiętaj, że możesz mieć takie dni, że twoje sto procent to będzie wstanie z łóżka, zrobienie sobie jeść i, i położenie się z powrotem do tego łóżka i to będzie okej. To będzie twoje sto procent na tamten dzień. A kiedy indziej twoje sto procent będzie przeniesienie trzech, czterech, pięciu gór. I nie ma porównywania się jednego do drugiego dnia, bo przecież ja potrafię więcej. Fantastycznie, że potrafisz więcej. Ale dzisiaj masz taki zasób zdolności, atrybutów, które pozwalają ci na twoje sto procent. Dlatego polecam, żebyś codziennie wieczorem zapisywała. Możesz nawet intencją, czy główne pytanie dla nowego zeszytu jest trzy rzeczy, które dzisiaj zrobiłam jako moje sto procent. I warto, żebyś pozwoliła sobie zauważyć, doceniać i uznawać, że wstanie z łóżka czasami to jest nasze sto procent. Ja Wam dziękuję ślicznie za obecność, za uwagę. Napiszcie w komentarzu, co zabieracie z tego nagrania. I życzę Wam dużo, dużo miłości do siebie. A jeśli pragniesz uwolnić wzorzec niewystarczalności lub poznać inne wzorce, to zapraszam Cię na moją grupę Messenger gdzie czekają na Ciebie medytacje lub inne ćwiczenia, które pomogą Ci przezwyciężyć siebie, ale przezwyciężyć siebie w znaczeniu Twojej podświadomości, Twoich błędnych przekonań, błędnych wzorców. Dziękuję Ci za Twoją obecność i spełniaj, realizuj siebie na sto procent. Patrycja Mazur.